Witaj w bajkowych krainach. Miejscu, gdzie magia, przyjaźń i niezwykłe przygody czekają na każdego małego odkrywcę. Gotowy na nową historię? Zaczynajmy!
W sercu magicznego lasu, w malowniczej Irlandii, gdzie paprocie rosną wysoko jak drzewa, a ścieżki są usłane miękkim mchem, mieszkał mały druid imieniem Finn. Miał on zaledwie dziesięć lat, ale jego serce biło w rytmie lasu, a w jego zielonych oczach, błyszczących jak szmaragdy, odbijały się promienie słońca przesączające się przez liście drzew. Jego kasztanowe, falujące włosy były często ozdobione drobnymi polnymi kwiatami, które znajdował podczas swoich codziennych wędrówek. Finn nosił prostą tunikę w odcieniach zieleni i brązu, wykonaną z miękkich liści i włókien, które sam zbierał. Na jego ramionach spoczywała peleryna, która w magiczny sposób zmieniała odcień, dopasowując się do pory roku. Wiosną była jasnozielona jak młode pąki, latem soczyście zielona jak dojrzałe liście, a jesienią mieniła się wszystkimi kolorami od żółci po czerwień. Dół tuniki ozdobiony był haftami przedstawiającymi leśne motywy, biegnące zajączki, skaczące sarenki i delikatne paprocie. Na stopach miał wygodne skórzane sandały, które pozwalały mu poruszać się po lesie cicho jak cień. Zawsze miał przy sobie dwie rzeczy. Pierwsza to jego laska, prosta, ale pięknie rzeźbiona. Wykonana z naturalnego drewna, miała misternie wyrzeźbione liście i małe figurki zwierząt, które wydawały się biec po jej powierzchni. Laska była dla Finna nie tylko wsparciem w drodze, ale też magicznym instrumentem, który pomagał mu w komunikacji z naturą. Drugą rzeczą była mała skórzana torebka, którą nosił przy biodrze. W środku trzymał zioła, nasiona, piórka, które znalazł, i małe kamyki. Na szyi Finna lśnił delikatny naszyjnik z amuletem w kształcie liścia, symbolizujący jego głęboką więź z przyrodą. Pewnego słonecznego poranka, kiedy rosa lśniła na pajęczynach jak diamenty, Finn obudził się w swoim leśnym domku. Jego dom był wspaniałym cudem architektury natury, wkomponowanym w wielkie drzewo. Zbudowany z drewna i oblepiony mchem, z dachem pokrytym gałęziami, wydawał się być częścią samego lasu. W środku było przytulnie, pachniało świeżym drewnem i ziołami, a z małego okna wpadały promienie słońca. Dzisiaj był wielki dzień. Finn postanowił zorganizować wielką leśną ucztę. Wszyscy jego przyjaciele z lasu byli zaproszeni.
Wiewiórki, zające, ptaki, a nawet nieśmiałe sarenki. Ale żeby uczta była naprawdę magiczna, potrzebował specjalnych składników. Pierwszym z nich były słoneczne jagody, które rosły tylko na szczycie wzgórza Echa. Były tak słodkie, że jedno małe ziarno potrafiło rozjaśnić najsmutniejszy dzień. Finn wziął swoją laskę, torebkę i wyruszył w drogę. Szedł ścieżką usłaną miękkim mchem, słuchając szmeru liści, które zdawały się szeptać mu coś do ucha. Nagle usłyszał cichy płacz. To był mały szop pracz, który utknął na wysokiej gałęzi, bo przestraszył się głośnego śpiewu kosa. Finn podszedł do drzewa, uniósł swoją laskę i delikatnie uderzył w pień. Dźwięk rozniósł się po lesie, a drzewo zaszumiało, uspokajając kosa. Szop pracz odważył się zejść, a w podzięce pomógł Finnowi znaleźć najkrótszą drogę na wzgórze Echa. Kiedy dotarli na miejsce, zobaczyli, że słoneczne jagody są pod pilną opieką złośliwych złotych świetlików, które nie chciały się nimi dzielić. Świetliki latały wokół jagód, wydając z siebie wysoki, piskliwy dźwięk. Pi, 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 jagody są nasze. Finn wiedział, że nie może ich po prostu zabrać. Zamknął oczy, wziął głęboki oddech i zaczął cicho gwizdać. To nie był zwykły gwizd, ale melodia, którą nauczył go stary dąb. Melodia była tak piękna i delikatna, że świetliki zaczęły się uspokajać, a ich śpiew stał się łagodniejszy. W końcu usiadły na dłoni Finna, a on powiedział: Droga świetliki, organizuję wielką leśną ucztę. Chciałbym się z wami podzielić jagodami, ale potrzebuję ich teraz do przygotowania magicznego ciasta. Obiecuję, że na uczcie będziecie mieli całą misę jagód tylko dla siebie. Świetliki, zadowolone z obietnicy, w końcu pozwoliły mu zebrać jagody. Następnym składnikiem był śpiewający miód, który można było znaleźć tylko w głębi płynącej groty, gdzie mieszkają przyjazne pszczoły. Droga do groty była długa i prowadziła przez stary, gęsty las. Finn szedł, a jego skórzane sandały cicho stukały o ziemię. Nagle poczuł, że coś jest nie tak. Usłyszał, że leśna rzeka, która zawsze płynęła głośno i wesoło, teraz tylko cicho szumiała. Kiedy podszedł bliżej, zobaczył, że wielki pień drzewa zatarasował rzekę.
Woda miała kłopoty z przepływem. Finn podszedł do pnia. Był zbyt ciężki, żeby go przesunąć. Co zrobić? Zamknął oczy i uniósł swoją laskę. Poprosił o pomoc kamienie w rzece, które znały jej tajemnice. Za pomocą magii Finna kamienie zaczęły się poruszać i w końcu utworzyły most, po którym Finn mógł przejść na drugą stronę rzeki. Rzeka znowu zaczęła płynąć, a jej szum stał się głośniejszy. W nagrodę ryby zaczęły wyskakiwać z wody, pokazując mu drogę do płynącej groty. Grota była ciemna i wilgotna, ale kiedy Finn wszedł do środka, wpadł w wir złocistego światła. To były pszczoły miododajki, które właśnie zbierały nektar. Usłyszały, że Finn ma przy sobie magiczną laskę i wiedziały, że nie jest wrogiem. Zaczęły cicho brzęczeć, a on zrozumiał, że chcą, żeby im pomógł. Ich ulubione kwiaty, lśniące kwiecie, zwiędły. Finn wyjął z torebki nasiona lśniącego kwietnia i posadził je w ziemi. Kiedy dotknął ziemi swoją laską, nasiona natychmiast wyrosły, a z nich wyrosły piękne, lśniące kwiaty. Pszczoły były tak wdzięczne, że dały mu największą misę śpiewającego miodu. Z ostatnim składnikiem, srebrnymi orzechami, było najtrudniej. Rosły one na starym drzewie, które było pod opieką bardzo wrażliwej sowy. Sowa o imieniu Hedwig była bardzo mądra i nie lubiła obcych. Finn wiedział, że musi poprosić o zgodę. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył sowę na gałęzi. Zamiast się do niej odezwać, zaczął naśladować cichy szum wiatru. Hedwig, zaintrygowana, spojrzała na niego. Finn powiedział jej, że potrzebuje orzechów na wielką leśną ucztę, a ona po chwili namysłu skinęła głową. Hedwig była szczęśliwa, że ktoś tak bardzo kocha przyrodę i chce się nią dzielić z innymi. W końcu Finn wrócił do swojego leśnego domku z pełną torbą magicznych składników. Słońce zaczęło zachodzić, a jego domek rozświetlały setki świetlików, które zgodnie z obietnicą przyniosły ze sobą swoje światła. Zaczęła się wielka leśna uczta. Finn przygotował magiczne ciasto ze słonecznych jagód i śpiewającego miodu. Udekorował je srebrnymi orzechami, a następnie zaprosił wszystkich. Leśne zwierzęta, od małych wiewiórek po duże sarenki, przyszły na ucztę. Ptaki zaśpiewały najpiękniejszą pieśń, a wszyscy bawili się do późnej nocy. Finn, patrząc na swoich przyjaciół, pomyślał, że to właśnie jest prawdziwa magia. Magia przyjaźni, magii natury i miłości do otoczenia.
Czuł, że jego serce jest pełne, a jego leśny dom bezpieczny. I tak młody druid Finn, z laską w dłoni i uśmiechem na twarzy, spał tej nocy w pokoju i szczęściu.
Podobała Ci się nasza bajka? Subskrybuj kanał Bajkowe Krainy, aby nie przegapić kolejnych magicznych opowieści. Kliknij dzwoneczek i bądź zawsze na bieżąco.